Kiedy Drago otrzymał swoje moce od świętej kuli, myśleliśmy, że to wielki dar, ale okazało się, że to klątwa. Drago nie panuje nad nimi, a co gorsza, dręczą nas straszne wizje, w których pojawia się podejrzana postać, Magmel i jego Bakugan Razenoid. A co gorsza, zespół Anubiasa i zespół Selon kontrolują Baku przestrzeń. Na szczęście zawsze możemy liczyć na Marucho i Shuna. Razem możemy odzyskać Baku przestrzeń i pozbyć się Magmela na zawsze!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz, moc sobie wielką masz. Ten świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Niesamowite! Rage i Page zdecydowanie udowadniają swoją wartość jako najnowsi młodzi wojownicy!
Ha, niezła bitwa!
Tak, my wiemy, jak rządzić!
Jesteś znakomitym zawodnikiem, Rave.
Wszystkiego nauczyłem się w czasach, gdy byłem rycerzem zamkowym.
Ostatnim zwycięstwem młodzi wojownicy udowodnili, że mimo braku Dana Kuso nadal są świetnym zespołem. Obecnie są ex aequo z zespołem Anubiasa, ale jak wiecie, zwycięzca może być tylko jeden.
Powinnyśmy być na czele tabeli razem z nimi.
Zaczniemy walczyć, gdy wróci pani Selon.
Od dawna nie widzieliśmy tak znakomitego starcia, więc możecie mieć pewność, że będziecie świadkami historycznego wydarzenia.
Też mi coś.
Spokojnie, Paige, po prostu próbują rozgrzać publikę.
Jesteście utalentowani, ale pamiętajcie, żeby nie przecenić swoich możliwości w każdej kolejnej bitwie. Zespół Anubiasa używa nowych technologii znanych jako Bakunano. Dzięki temu wszystkie ich ataki są bardziej niebezpieczne i niszczące. W kolejnej bitwie musimy zwiększyć poziom naszych mocy i pilnować, by nie wymknęły się spod kontroli.
Atmosfera na arenie A jest tak gęsta, że można ją ciąć nożem. Zostańcie z nami, jeśli chcecie się dowiedzieć, kto przetrwa to starcie potęg.
Wszystko gotowe do rozpoczęcia przedstawienia. No to na co oni jeszcze czekają? Dlaczego nie walczą?
Młodzi wojownicy Bakugan. Potrójne zagrożenie! Ua! Całkiem nieźle, Drago!
Dzięki, może to dziwne, ale po raz pierwszy poczułem, że jesteśmy idealnie zgrani.
Faktycznie, masz rację! Poczułem, jak w moim sercu rodzi się i narasta olbrzymia energia.
Nareszcie treningi przynoszą efekty, może powinniśmy się zmierzyć z Zentonem i sprawdzić, czy jego też kontrolujemy.
Naprawdę? Myślisz, że damy radę? No to chyba nie ma na co czekać!
Do roboty!
O! O! Ej! Co się dzieje? O! To przecież Bayview! Nie!
Tak, nic ci nie jest? Co się stało?
Kolejna wizja.
Powiedz mi, co zobaczyłeś.
Bayview było zupełnie zniszczone.
Co?
Razenoid zrównał z ziemią całe miasto. Wszędzie panował chaos. To było takie rzeczywiste. I ten żar.
Dlatego, że to była rzeczywistość. To, czego doświadczyłeś, to obraz tego, co nadchodzi. Wspaniała wizja tego, co mistrz Magmel przygotuje dla was, kiedy tylko posiądzie wielką moc.
Magmel!
Nadszedł czas na prawdziwe szaleństwo! Ambitny zespół Anubiasa zmierzy się z zespołem młodych wojowników. Jesteście gotowi?
Zobaczymy, kto będzie królował w baku przestrzeni.
To nie fair. To ja powinienem był tropić Dana i Drago, a nie Selon. Ta bitwa należy się mnie. Ach! Nie wiem, co mistrz Magmel sobie myślał. Przecież ona nie jest żadnym wyzwaniem dla Kuso. Sam będę musiał się nim zająć, kiedy skończę tę bitwę.
Panowie, miło mi się z wami rozmawia, ale mam ważne zadanie do wykonania. Więc darujmy sobie uprzejmości i przejdźmy do bitwy.
Powiedz, kim jesteś!
Z przyjemnością bym się wam przedstawiła, ale nie chcę psuć niespodzianki.
Ta poczwara nie wygląda zbyt przyjaźnie.
Nadszedł twój koniec, Kuso. Może i pokonałeś wszystkich, którzy przyszli przede mną, ale nikt z nich nie miał szans mi dorównać.
O! To tamten koleś też pracował dla Magmela? O!
Oba zespoły wyglądają, jakby nie mogły się doczekać tego starcia.
O, tak, to będzie prościzna!
Jak na takiego knypka masz wielkie ego!
Ej, szkoda gadania, lepiej go załatwmy.
Jak tylko ich pokonamy, usuniemy wszystkich, którzy wprowadzają chaos.
Przywrócimy temu miejscu sportowego ducha!
<laughs> Jesteście naprawdę zabawni!
Silni zawodnicy miażdżą takich jak wy. Pogódźcie się z tym, cieniasy!
Taki brak szacunku do przeciwnika zatruł to miejsce!
Chaos to choroba, a młodzi wojownicy to lekarstwo.
Chciałbyś!
Pole walki, start!
Uwaga! Karta otwarcia start! Bakugan bitwa! Nie! Bakugan start! Naprzód Ventus Taylean!
Bakugan bitwa!
Bakugan bitwa!
Walcz, Darkus Horidia!
Naprzód, Aquos TriStar!
Do boju! Pyrus Volcanon!
Zapraszam do tańca!
Może ostatnio się od siebie oddaliliśmy, ale teraz nasza więź będzie silniejsza! Walczmy, Drago!
Jestem z tobą!
Supermoc aktywacja! Zasięg Marsa! Zobaczymy, jak sobie poradzicie z triem mocy Ventusa, Chaosa i Subterry! I to jednocześnie!
Supermoc aktywacja! Tytanowa osłona!
Jakieś kłopoty?
O, Drago!
Teraz to się wkurzyłem!
To imponujące, że masz jeszcze siłę, by się podnieść.
Tak łatwo mnie nie wyeliminujesz!
Właśnie! Naprzód, Drago! Supermoc aktywacja! Cios smoczej siły!
Wykosił wszystkich naraz! To po prostu niesamowite!
Ekstra! Pokazałeś prawdziwą kontrolę nad atakami!
Jak sam powiedziałeś, wracamy do gry!
Ha, to się okaże. Czas na Bakugana Chaosu! Pokaż się, Flash Ingram!
O nie!
Bakugano Coin Blaster, atakuj!
Ej, co to jest?
Mój Bakunano wyposaża Flash Ingram we wszystkie 6 domen. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzicie. Wsłuchajcie się uważnie, a usłyszycie dźwięk porażki.
Tego się nie spodziewałem! Drago! Jeśli mamy ich pokonać, to musimy jeszcze raz użyć ciosu smoczej siły!
Jestem gotów!
Supermoc aktywacja! Moc zderzenia!
Co jest, Drago?
Właśnie skasowałam twoją żałosną supermoc, Kuso!
Żartujesz sobie? Skoro nie możemy aktywować supermocy, to trzeba...
Wiem, co masz na myśli.
O nie!
Zenton!
Załatwić go natychmiast! Ha! Jak to możliwe, że przyjął jednocześnie na klatę 6 potężnych ataków i nic mu się nie stało?
To było niezłe!
Uratował nas bez dwóch zdań.
Czy to po to mnie wezwaliście?
On znowu przemówił!
Tego się nie spodziewałem. Dziękuję, Zenton.
Nie ma za co, naprawdę. Mój mistrz i stwórca nie musi mi dziękować za wykonywanie moich obowiązków.
Teraz jesteśmy zgrani i mogę się z nim komunikować.
Super! A teraz kontratak!
Jak chcesz!
Jak to się stało? Przecież to niemożliwe! A więc Dan i Drago nareszcie potrafią kontrolować swojego Mechtogana. Możliwe, że są o wiele bliżej odkrycia klucza i bramy, o których mówił Magmel, niż sądziłam. Ale jeśli nadal nie są świadomi ich istnienia, wciąż mam szansę, by je ukraść. Mistrzu Magmelu, obdarz mnie swoją mocą! Wzywam was, Mechtogany!
O! Ona ma trzy mechtogany!
Ta dziewczyna to twardy orzech do zgryzienia.
Diesel! Skalna pięść! Mizerak! Panowie, przywitajcie się z trzema najpotężniejszymi mechtoganami we wszechświecie!
Zenton!
Nie wiesz, z kim zadzierasz! Supermoc aktywacja! Wielka rewolucja!
Supermoc aktywacja! Pogromca Tora!
Wszystko gra, Zenton?
Czy oni oszaleli? Atakują wszystkie trzy mechtogany naraz? O! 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 Nie dam rady kontrolować wszystkich trzech naraz. Ale z drugiej strony one posiadają moc mistrza Magmela. Muszę dać z siebie absolutnie wszystko i walczyć do ostatniego tchu. Jestem lepsza niż Anubias. Dam radę! Nie wrócę z pustymi rękoma!
Do boju, Horidian! Bakunano Aeroblaze, atakuj!
Bakunano Hiperpulsor, atakuj!
Przygotuj się, Taylen!
Będę walczyć w imię mojego mistrza!
O kurka!
Nie boję się niczego i zrobię wszystko, by wygrać!
Nie tylko ty masz zacięcie, paniusiu!
Co to za cudowna, potężna energia? To coś niesamowitego! Chcę jej jeszcze więcej!
Hej, Shun! Marucho! To było bolesne. Muszę wracać i ostrzec pozostałych.
Zenton! Da! Zapłacicie mi za to!
Ha! Nadal chcesz się stawiać? To już koniec! O! O! Jeszcze nie teraz! Najpierw muszę wykończyć tę dwójkę!
Wkrótce poczujesz, co to znaczy prawdziwy ból.
Nie, Drago, zaczekaj! Nie możesz tego zrobić sam. Pamiętaj o naszych treningach. Musimy być zgranym zespołem.
To prawda, dzięki. Zenton, jedynym sposobem na wygraną jest połączenie naszych serc, umysłów i wspólne zaatakowanie wroga.
Musisz do nas dołączyć, przyjacielu! Razem rozwalimy wszystkich przeciwników! Pamiętaj, nie jesteś już sam!
Pamiętaj, nie jesteś już sam!
Muszę być jednością z moim twórcą i jego wojownikiem!
Teraz Mizerak! O, co oni wyprawiają?
Jest! Czuję to znowu! Dajcie mi wszystko!
Czy to możliwe? Możliwe, że tworzą tę moc poprzez połączenie swoich potężnych sił?
Czuję, że coś...
Nadchodzi!
Energia! Coś się właśnie zmienia!
Czy to jest to, co myślę?
To potężny Mechtogan!
Niemożliwe! Dzięki waszym połączonym siłom udało wam się wezwać Mechtogana Tytana!
Mechtogana Tytana?
O! Jego siła mnie przeraża!
Ten koleś jest potężny!
Nie, nie, nie!
Udało się!
Tak, chyba tak. Ale gdyby nie Zenton, nasza wygrana znacznie by się oddaliła.
Wiem o tym.
Będę zawsze, kiedy mnie wezwiecie. Mogę wam to obiecać.
Jesteśmy zespołem, Zenton!
Do zobaczenia, przyjacielu.
Przyznaję, walczyliście dzielnie! Moje gratulacje!
A?
Możecie zatrzymać klucz i bramę!
O czym ona mówi?
Nie mam pojęcia.
Koniec świata jest i tak nieunikniony.
O! Co masz na myśli?
Wkrótce się dowiesz, szybciej niż myślisz. To na razie!
Supermoc! Aktywacja! Piorun wzniesienia! Co?
Volcano ugina się pod atakiem Shuna i Tailena. Już tylko Anubias opiera się młodym wojownikom. Czy uda mu się z tego wyjść cało?
Jasne, żaden problem.
Nie wygrasz tego! Równie dobrze możesz się od razu poddać, Anubias!
Tak! Przywrócimy porządek, pozbywając się was raz na zawsze.
Nie rozśmieszaj mnie! Już wkrótce nie będziecie mieli nawet czego bronić.
Nareszcie! Czuję tę wielką energię, na którą tak długo czekałem! Nadszedł nasz czas! W końcu wyrwiemy się z tych więzów!
Proszę o uwagę! Mamy sytuację awaryjną!
Co?
Grupa dzikich Bakuganów zaczęła szarżę w baku przestrzeni!
To naprawdę interesujące. Ciekawe, jak to wszystko się potoczy.
Jak wam powiedziałem, to koniec.
Próbowaliśmy na nowo zaprowadzić porządek w baku przestrzeni, a mimo to chaos rozpętał się na dobre. Wyglądało to beznadziejnie, a wtedy nagle pojawiła się pomoc z niespodziewanej strony. Tego gościa nikt nie spodziewał się zobaczyć. Na szczęście w jakiś sposób wiedział, że mamy kłopoty i przybył z odsieczą. Koniecznie oglądajcie odcinek Oblężenie Baku Przestrzeni, by przekonać się, kto to taki. Byłem pod takim wrażeniem, że nawet nie zauważyłem, że Dan i Drago wrócili.
Siema!